Serdecznie Państwa zapraszam na trzeci Kongres Morski. Warto być, warto uczestniczyć, yy, zwłaszcza że po kongresie jedziemy jak zwykle i jak co roku do Sejmu. Yy, Przedstawiamy wnioski z tego kongresu yy, ministrom, dyrektorom, yy, przedstawicielom parlamentu. Oczekujemy ich spełnienia i tego będziemy pilnowali. Jedziemy do Brukseli przedstawić wnioski, bo one sięgają daleko szerzej niż tylko do parlamentu polskiego i do polskiego rządu. W tym roku wspaniali zagraniczni goście, polecam, to naprawdę ci, których powinniśmy posłuchać, z którymi powinniśmy porozmawiać. To również ogromna debata odrzańska, w której będą uczestniczyli nie tylko parlamentarzyści z Niemiec, z Polski, z Czech, ale również wielkie grono samorządowców, specjalistów, ludzi, którym leży na sercu to, by Odra była znowu żeglowna, żeby przynosiła korzyści zachodniej Polsce, gospodarce. To panel stoczniowy i ocena kondycji stoczni polskich, a zapewniam, że przemysł stoczniowy w Polsce rozwija się.